Cześć, witajcie moi drodzy widzowie na moim kanale. Naprawdę dawno nie było takiego filmiku, w sumie przeze mnie wymyślonego, no bo od dłuższego czasu pojawiały się filmy z Lego LŚK, czyli oczywiście z moich wymyślonych zestawów, ale nie o to mi chodzi, bardziej o samą formę odcinka, którą wymyślam. No tak więc dawno tego oczywiście nie było. Było też swego czasu dużo recenzji, no bo i Zamek z Hidden Side, i Lochy z Ninjago, zestaw startowy z Mario, no i naprawdę dużo innych recenzji i openingu na przykład saszetek z Mario, tak więc no dużo się działo, jeżeli chodzi o zestawy, ale dawno nie było takiego jakiegoś vloga z czymś, co sam wymyśliłem. No i dzisiaj naprawdę długi odcinek, w sumie nie wiem, ile będzie dokładnie trwał, ale myślę, że naprawdę długaśnie, no bo sam jakby nie napisałem scenariusza do tego filmu, w sumie nigdy nie piszę scenariuszy, tylko wszystko mówię na żywioł, no ale akurat dzisiaj mogę się przyznać, że w ogóle nic nie wymyśliłem, co będę mówił, tylko tak naprawdę to dopiero się przekonamy, bo w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jakie zestawy Lego bym wybrał do 5000 zł. Tak jest, 5000 zł naprawdę duża ilość, duża suma. Na pewno nie kupiłbym Lego, na pewno wszystkiego nie wydałbym na klocki, gdybym dostał 5000 zł. Coś bym tam zostawił, no ale tutaj akurat mam taki plan do tego filmu, że jakby ktoś mi zaproponował, że wejdzie ze mną do Lego Store właśnie, bo tylko zestawy, które są dostępne w Lego Store, mogę sobie wybrać, to jeszcze taki jeden warunek tego. No i tak sobie właśnie pomyślałem, że czemu by nie zrobić takiego odcinka, że jakby gdyby ktoś mnie zaprosił do Lego Store i powiedział, wybierz sobie coś do maksymalnej kwoty 5000 zł, no to co bym wtedy zrobił, co bym wybrał, tego dowiemy się w dzisiejszym odcinku. Tak więc ja jestem Leszek Kamila i zapraszam Was do oglądania.
I give you my heart.
Początkowo ten odcinek miał wyjść z moją twarzą, ale nie dość, że nie mam spoczko fryzurki dzisiaj, to do tego jestem nieprzytomny, bo mało spałem dzisiaj w nocy, więc no akurat dzisiaj nie będzie odcinka z moją twarzą, no ale tutaj będą Wam się pokazywały zestawy, które mówię, więc też na pewno będę długo montował ten filmik, no bo naprawdę dużo zestawów się tutaj pojawi. Pierwszym zestawem, a w ogóle to mam tutaj katalog, jakby co, żebym wiedział, jakie serie mogę na przykład wybrać, no bo większość tego, co jest w katalogu, znajduje się już w Lego Store, no i też rzeczy pozakatalogowe, tak jak na przykład ta konsola z Mario, ale o tym za chwilę. No i mam też tutaj kartkę z 500 zł, 500 zł, tak, 5000 zł, no i tutaj będę sobie odejmował kwoty zestawów, tak mniej więcej na oko, no bo z katalogu, no i też niektóre zestawy będę zgadywał, ile kosztują, no bo po prostu nie chce mi się sprawdzać na necie, więc jakby to będzie taki przelicznik na oko, tak mniej więcej, jeżeli chodzi o te zestawy. Tak więc zaczynajmy.
Mój tata swoją drogą ostatnio był w Lego Store, porobił kilka fotek, ale o tym w innym materiale, bo zrobił mi też taką małą paczuszkę z dwoma polybagami. Też mi tak właśnie mówił, że kupił mi dwa polybagi, jeszcze nie wiem jakie dokładnie. Tak więc za niedługo powinna się pojawić jedna recenzja właśnie jednego z tych dwóch polybagów. No i przy okazji też opening tej mini paczuszki i pokazanie Wam zdjęć z Lego Store. No tak więc mam też ułatwione, jeżeli chodzi o ceny niektóre i jeżeli chodzi o dostępność w Lego Store. No dobra, no to na początek wybrałbym na 100% zestaw Lego Ideas wzorowany na Lego Super Mario. Mamy tam starą konsolę, której ja nie miałem, bo oczywiście na tych już czasach jeszcze nie żyłem. No, na pierwszy rzut oka, bez pudełka i ogólnie bez instrukcji, po prostu sam tak rzucona ta konsola. Od daleka wygląda naprawdę, jakby to była totalnie konsola, no ale jak się przyjrzycie, to ona zbudowana z klocków, więc to jest jej na pewno plusik. Bawialność może jest taka malutka, no bo jakby to jest taki zestaw na półkę, jak większość Ideasów, no ale bardziej, no właśnie na półkę, no bo tam jest też taka korbka, którą można by sobie przekładać te kawałek terenu z Mario i on tam sobie może chodzić. Na pewno element samego Mario jest tutaj świetny. No i też Klockozaur ostatnio na swoim kanale grał w Lego Super Mario, właśnie chyba w tą wersję z tym Mario, bo widziałem tam właśnie bardzo podobnego w sumie i chyba nawet takiego samego, jak jest w tym zestawie, więc to kosztuje dokładnie 999 zł, ale my będziemy sobie to zaokrąglać do na przykład 1000, więc już minus 1000, no to mamy tutaj już dostępność tylko 4000 zł. Znaczy tylko, no <laughs> dopiero się rozkręcamy, więc no. Kolejnym zestawem myślę, że byłby Zamek Bowsera, który też w sumie swoją drogą pojawi się na tej miniaturce i on, moi drodzy, kosztuje tam gdzieś w okolicach 480 zł, więc do tego dodamy sobie również jedną figurkę kolekcjonerską właśnie z Lego Mario. W ogóle to zapomniałem Wam jeszcze wspomnieć, ale jeżeli na przykład będzie cena, no tak jak przed chwilą, 480 zł, no i będziemy chcieli to zaokrąglić do na przykład właśnie 500, no to wtedy będziemy dodawać na przykład właśnie jedną figurkę z Mario, a jak się skończą z Mario, no to na przykład kolekcjonerskie, no żeby wiecie, nie brakło tych 20 zł, na przykład można by sobie skumulować i za to na przykład za 6 dych kupić jakiś większy zestaw albo po prostu wybrać, no ale wiecie, jak będzie brakowało na przykład 20, no to właśnie na przykład taką jedną figurkę będziemy tutaj dodawać. Tak więc, moi drodzy, zostało nam dokładnie 3500 zł, no i lecimy dalej. Kolejnym zestawem, jaki bym sobie wybrał, jest Lego Super Mario Mega Zjeżdżalnia Piranha Plant. No jest to oczywiście kolejny zestaw rozszerzający, jeżeli chodzi o serię Lego Mario. No i mamy tutaj między innymi figurkę jakiegoś takiego żółtego Yoshiego, w sumie nie wiem, jak on się dokładnie nazywa, kolejnego Goombę, no i tutaj jest też ma taka zjeżdżalnia i jakiś tutaj też dodatek, chyba przedłużenie czasu, tak, dokładnie, czasu. No i ten zestaw kosztuje katalogowo 140 zł, więc jestem prawie pewien, że w Lego Store będzie kosztował tyle samo, więc tutaj 140 zł, zaokrąglamy oczywiście te 139,99 do tego grosza, czyli 140. No i zostało nam teraz 3360 zł do wydania. Myślę, że jeżeli chodzi o serię Lego Mario, to tutaj też bym wziął wszystkie trzy Power Up Packi, które mi brakują, czyli oczywiście wszystkie poza tym helikopterowym Mario, którego swoją drogą recenzja również się pojawiła na moim kanale. No i one kosztują mniej więcej po 50 zł, więc 50 razy 3 to oczywiście 150, czyli zostało nam do wydania 3210 zł. Z Lego Mario wydaje mi się, że to by było na tyle. Jeżeli potem będzie nam jakby, jeszcze zostanie nam trochę kasy i nie będę wiedział, na co to wydać, no to wtedy też kilka zestawów jeszcze może z Mario, albo jeden, albo dwa sobie wybierzemy, jeżeli nam zostanie jakaś kaska. No bo jakby też jest założenie tego odcinka takie, że nie można wynieść, jakby nie mogę sobie na przykład wziąć zestawu za 2500 zł, a 2500, czyli kolejną połowę, wziąć ze sobą do domu i czekać na nowe zestawy, tylko nie wchodzę do Lego Store i muszę sobie wziąć właśnie zestawy do 5000 zł. Jeżeli wezmę tylko jeden zestaw na przykład za 1000, no to tej reszty oczywiście nie dostaję z powrotem. Tak więc jeżeli zostanie mi troszkę jeszcze kaski, to oczywiście tak przysłowiowo, no to wtedy wybierzemy też jakieś zestawy z Lego Mario. No a jeżeli właśnie będzie tam się wahało cena na przykład 4000, znaczy 480, no to też wtedy będziemy dodawać te 20 zł na przykład za figurkę Mario. Tak więc lecimy dalej. Tak więc jak już Wam mówiłem przed chwilą, Lego Mario na chwileczkę sobie porzucamy i lecimy teraz do serii Lego Avengers. No i mamy tutaj pierwszy z trzech zestawów, który bym sobie wziął, czyli jest to 76166 Walka o wieżę Avengersów, czyli najnowsza odsłona właśnie tej oto wspomnianej przed chwilą wieży. Ona katalogowo kosztuje 400 zł bez grosza, my oczywiście sobie to zaokrąglamy do 400, no i zostaje nam wtedy, za chwilę w sumie Wam powiem ile, bo jakby wszystkie trzy zestawy przeliczyłem razem, więc tutaj Wam nie będę akurat podawał za to ceny, ile nam zostanie, możecie sobie sami przeliczyć. Dalej mamy zestaw Lego Avengers 76153, czyli jest to lotniskowiec Avengersów, również z tego roku i ma on cenę 550 zł bez grosza. My oczywiście zaokrąglamy. No i ostatni zestaw z Avengersów to Avengers Zatrzymanie Ciężarówki, jest to 76143, no i on katalogowo kosztuje mniej więcej 190 zł. I wtedy dodajemy też sobie właśnie 20 zł za figurkę Mario i zostaje nam do wydania 2050 zł. Czyli, moi drodzy, wydaliśmy już ponad połowę kasy, a to dopiero początek, tak więc trzymajcie się jeszcze, bo będzie naprawdę grubo.
Idziemy dalej i jeżeli chodzi o serię LEGO Hidden Side, czyli kolejną moją prawie ulubioną serię, no to właśnie teraz ona się skończy i mega smuteczek. No ale nieważne, też bym sobie coś wybrał. No i byłby to jeden taki znaczący secik, widmowy wóz gaśniczy 70436 z najnowszej fali LEGO Hidden Side i on katalogowo kosztuje 330 zł bez grosza. My zaokrąglamy i bierzemy do tego jeszcze jedną figurkę LEGO Mario, co nam wychodzi 350 zł, czyli zostaje nam do wydania 1700 zł. Przechodząc dalej, lecimy sobie na chwileczkę do serii LEGO Speed Champions i mamy tutaj Porsche 911, czyli zestaw, na którego od dawna mam już ochotę i w sumie też by był rozszerzeniem do mojej gry LEGO Forza, LEGO po prostu Forza Horizon 4, którą aktualnie sobie pykam. Tak więc no tutaj też by był chyba ten kod do zeskanowania i mógłbym odblokować sobie ten zestaw w grze. Tak więc to też byłaby dodatkowa chrapka. I jest to jeden właśnie z ostatnich zestawów, które mają tylko szerokość na 6 studów, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, dokładnie na 6 studów, bo te najnowsze modele oczywiście są przedłużone chyba o 2. No i w tym zestawie otrzymujemy jedną figurkę oraz same Porsche. No i kosztuje on katalogowo 70 zł, czyli zostaje nam dokładnie 1630 zł. Dalej LEGO Ninjago i mamy tutaj zestaw LEGO Ninjago 71720, czyli mech z ognia i kamienia za cenę 320 zł bez grosza katalogowo. Tak, wiem, że na Allegro jest on prawie o stówkę tańszy, no ale jednak bierzemy tylko zestawy z LEGO Store Warszawa, tak więc tam mi się wydaje, że on jest właśnie w cenie katalogowej. No i tutaj zostaje nam do wydania 1310 zł. Jeżeli chodzi o serię LEGO Ninjago, tutaj wziąłbym sobie jeszcze wybuch z Spinjitzu Cola z najnowszego sezonu, no bo jednak jest to jedyne Spinjitzu, które mi brakuje, a troszkę cały czas brakuje, a raczej szkoda mi kasy na te Spinjitzu, no bo jednak za 50 zł można kupić sobie coś lepszego, tak więc na razie go nie kupuję, więc wziąłbym go właśnie w LEGO Store Warszawa. No i cena katalogowa to jest 45 zł. My tutaj sobie zakrąglimy ostro, czyli do ceny 50 zł, no bo jednak nie chce mi się tego liczyć, jeżeli chodzi o te drobniaki. No i tutaj mamy zestaw 70685 i zostaje nam do wydania 1260 zł. Jak pewnie wiecie albo nie, co mniej więcej pół roku ma swoje miejsce odnowa starszych zestawów z LEGO Ninjago, no i nazywa się to LEGO Ninjago Legacy. A w tym roku dostaliśmy odnowioną perłę przeznaczenia, jest to zestaw 71705, no i za niego musielibyśmy zapłacić 600 zł, czyli zostaje nam 660 zł. Uch, jak to daleko poleciało.
W tym półroczu oprócz Lego Mario zadebiutowała również nowa seria, czyli Lego Brick Sketches. Jest to kolejny zestaw, na który byłoby mi żal 90 zł za taki mały obrazek, no ale jednak, gdy ma się do dyspozycji 5000, no to można sobie na to pozwolić. Jest to zestaw 40391. Jest to akurat szturmowiec najwyższego porządku, jak dla mnie najfajniej wyglądający z wszystkich Brick Sketchesów. No i mamy tutaj właśnie jeden zestaw z tej serii, no bo więcej po prostu jak dla mnie nie ma sensu brać. Do tego dodajmy również sobie zaokrąglenie w postaci minifigurki Lego Mario, no i wyszłoby nam tutaj 550 zł do wydania dalej. Wróćmy sobie jednak na chwileczkę do Lego Ninjago i do sezonu 11, bo o tym zapomniałem. Mam tutaj zestaw, od którego naprawdę mam dawno chrapkę na niego, no i w sumie za niedługo też usuwałem zestaw z 11 sezonu, więc dalej się zastanawiam, czy go kupić, czy nie. Na chwilę obecną oczywiście, że nie, bo zostałaby mi tylko stówa, jeżeli chodzi o moje oszczędności. No ale myślę, że za niedługo chciałbym go zdobyć, bo jest on naprawdę ciekawy. Jak dla mnie ma naprawdę ciekawe figurki, a jest to zestaw, nie oszukujmy się, 70675, czyli Katana 4x4. Oczywiście jest to pojazd Kaja właśnie z 11 sezonu. Mam tutaj kilka figurek, przede wszystkim najfajniejszy tutaj chyba jest Czar. Jest to jedyna figurka wężona i przy okazji też jedyna figurka z Wola z tego sezonu, która mi brakuje, więc to naprawdę fajnie by było mieć wszystkich. No jest tutaj również Nia FS, wtedy miałbym już 4 Ninja FS z tych takich zestawów. Zejna mógłbym sobie jakoś wydylować od kuzyna. No i zostałby mi tylko Cole, więc też bym go może jakoś zdobył. No, chciałbym mieć wszystkich Ninja FS i ogólnie wszystkie figurki z 11 sezonu, bo jak dla mnie jest to chyba jeden z lepszych sezonów, jeżeli chodzi o minifigurki. No ale to już te gadki odłóżmy sobie na chwileczkę. No i ten zestaw kosztuje 230 zł, tak plus minus, plus figurka Lego Mario, no to zostanie nam, moi drodzy, jedyne 300 zł. 300 zł to teraz są moje jedyne oszczędności, tak więc dobra, lecimy dalej. Dalej napotykamy się na serię, którą bardziej chyba woli mój kuzyn niż ja, czyli Lego Harry Potter, na której początkowo byłem dosyć podjarany, potem wszystkie zestawy w sumie zburzyłem i figurki również. I na moich półkach już nie ma nic z Harry'ego Pottera, tak więc wziąłem sobie tutaj zestaw o numerze katalogowym 40419 i są to uczniowie Hogwartu, oczywiście z Harry'ego Pottera. Cena to 70 zł, tak w przeliczniku, naszym oczywiście przeliczniku, plus 20 oczywiście za figurkę Mario i zostałoby nam tutaj 210 zł. Swoją drogą też czekam na minifigurki z Harry'ego Pottera, zapowiadałem, że raczej żadnej nie kupię, ale w sumie czemuż by nie zrobić małego openingu, więc raczej dwie się pojawią na moim kanale, plus minus dwie, tak mi się przynajmniej wydaje, bo ta druga seria figurek naprawdę robi wrażenie. Nie będę tutaj pokazywał zdjęcia, bo chyba większość z Was już je widziała, no ale dobra, lecimy sobie dalej.
Moi drodzy, nasze możliwości się powoli kończą, no i mamy tutaj kolejny zestawik, tym razem z Lego BrickHeadz, serii, która naprawdę jest głęboko w moim serduszku. Kilka BrickHeadsów zburzyłem, ale m.in. Aquaman czy Rey dalej stoją na mojej półce. No i mamy tutaj BrickHeadsa, którym się w sumie zakochałem, można by tak powiedzieć, ale jest to chyba zbyt przesadzone słowo. Zestaw, który mi się naprawdę podoba, chciałem go zdobyć, może nie jest aż takim moim wielkim must-have'em, no ale jednak podoba mi się bardzo, oceniam go 9,5 na 10 za drobne usterki w budowie, bo oczywiście oglądałem bardzo uważnie opakowanie i ogólnie samą figurkę na recenzjach na przykład zagranicznych youtuberów. No i jest to, moi drodzy, 40381 Monkey King, czyli zestaw nawiązujący do Monkey Kida. No i mam tutaj naprawdę świetnie wykonaną figurkę, te oczka w żółtym kolorze super. Kolejny raz laska, w sumie nie wiem, jak ona się nazywa, laska nieskończoności, w sumie tak bym mógł ją nazwać, ale to była oczywiście zrzynka z Avengersów, więc nie wiem, jak ona się nazywa, no ale ogólnie ta wielka laska tam jest. Jest też naprawdę ciekawie wykonane piórko na głowie, super nadruki, złote tarcze na ramienniki, naprawdę super. Peleryna, nie wiem, czy to pierwszy raz w BrickHeadsach, no nie, nie pierwszy raz na pewno, bo Kylo Ren na przykład miał, no ale naprawdę wygląda to bombastycznie i mi się bardzo podoba, tak więc 50 zł bym tutaj na to wywalił, tak się wyrażę, no i zostaje nam 160 zł do wydania. Od dawna również planuję zakup Burzyciela z Overwatcha, do tego namawia mnie mój jeden ziomeczek, więc tutaj go oczywiście pozdrawiam. No i co? No jest to Burzyciel z Lego Overwatch, tak jak przed chwilą Wam powiedziałem, 75976, taki jest numer katalogowy tego zestawu i kosztuje on mniej więcej 90 zł katalogowo, więc zostaje nam, moi drodzy, tylko 7 dyszek do wydania. Okej, nareszcie przechodzimy sobie do końca tego odcinka i ostatnie pieniądze wydałbym na 75263 mikromyśliwiec Zorii Bliss z Lego Star Wars za cenę 50 zł, plus oczywiście 20 za Lego Mario. I moi drodzy, wydaliśmy coś w okolicach 5000 zł. Oczywiście te grosze się sumulują i jakieś 10 groszy przynajmniej nam zostało, no ale już o grosze tutaj nie będziemy się zwodzić. Tak więc przeczytam Wam jeszcze raz, jakie zestawy udało nam się wziąć, kupić, zwał jak zwał. Jeszcze Wam powiem o jednej rzeczy, bo w ciągu całego tego odcinka nie wspomniałem właśnie o niej, czyli jeżeli na przykład potrzebujemy jeszcze 10 zł, no na przykład figurki Mario, jeżeli tak sobie o to obliczymy, no to nie możemy dodać ich ze swoich oszczędności, tak więc nie możemy sobie na przykład poskładać na jakiś jeden mega duży zestaw, na przykład za 7000, nie wiem, czy w ogóle taki istnieje, ale chyba jednak, no chyba jednak nie, ale cóż, no nie możemy sobie pozbierać na jakiś duży zestaw, nie możemy dodać ani grosza ze swoich oszczędności, więc tutaj jeszcze o tym nie wspomniałem. No ale dobra, przeczytajmy wszystkie zestawy, jakie udało nam się zdobyć.
Czyli jest to, moi drodzy, Lego Ideas konsola z Mario, zamek Bowsera z Lego Mario, Mega Zjeżdżalnia z Lego Mario, wszystkie Power Up paki, przepraszam, które mi brakowały z Mario, czyli wszystkie trzy. 76166, 76153 i 76143, jeżeli chodzi o serię Avengers. Dalej mamy tutaj Hidden Side 70436, Lego Speed Champions 75895, Lego Ninjago 71720, Lego Ninjago 70685, Lego Ninjago Legacy 71705, Lego Brick Sketches 40391, Lego Ninjago 70675, Lego Harry Potter 40419, Lego BrickHeadz 40381, Lego Overwatch 75976 oraz Lego Star Wars 75263. Do tego dochodzi nam, moi drodzy, bardzo śmieszna sprawa, bo do tego dochodzi nam 7 figurek z Lego Mario, a mi do wszystkiej brakuje 8, tak więc jedną bym musiał sobie dokupić poza tym zestawem Lego, znaczy poza tym zakupami z Lego Store. Moi drodzy, ile ja musiałem się tutaj namęczyć, ile musiałem policzyć tych wszystkich rzeczy, no ale też w sumie nawet wyszło mi to na plus, no bo za niedługo szkoła, niestety, ale matma będzie tutaj na pewno dużym problemem, jeżeli chodzi o mnie, a poćwiczenie sobie tutaj dodawania i obliczania, ile mi jeszcze zostało kasy, to naprawdę duże wyzwanie w sumie, jak na niewyspanego człowieka. Tak więc napiszcie koniecznie w komentarzu, jak wy byście wydali te 5000 zł. Oczywiście tylko z Lego Store, albo wiecie co, nie musicie, bo ja ten odcinek <laughs> naprawdę długo nagrywam. Jeszcze jak sobie myślę o tym, że będę musiał go zmontować, no to naprawdę, naprawdę długo mi to zajmie. No i nie musicie pisać, ale mniej więcej jakie zestawy byście chcieli do tych 5000 zł. Koniecznie, no bo jednak te naprawdę duża ilość zestawów to chyba nie jest dobry pomysł, jeżeli chodzi o komentarz, ale jeżeli Wam się chce, no to koniecznie piszcie, ja sobie to wszystko, jak chcecie, przeczytam. Tak więc ja Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego mojego filmu, nie dziękuję samemu sobie, bo jestem jeszcze bardziej wykończony niż rano, tak więc no, dzięki i do zobaczenia w przyszłych odcinkach, cześć!